Zaczynał od podnoszenia ciężarów i jeszcze jako student warszawskiej AWF wiedział, że nie jako zawodnik, a właśnie jako trener jest w stanie zrobić bardzo wiele dla polskiego sportu. Szybko zakochał się w pięściarstwie, dyscyplinie, która pokochała i jego. Pierwsze sukcesy święcił z warszawską Legią, a jego klubowi zawodnicy Kazimierz Szczerba i Krzysztof Kosedowski zdobyli medale na igrzyskach w Moskwie. Andrzej Gmitruk był wówczas asystentem trenera kadry Czesława Ptaka. 3 lata później był już samodzielnym szkoleniowcem reprezentacji, a na igrzyskach w Seulu jego biało-czerwona drużyna zdobyła 4 medale. Po brąz sięgnęli Andrzej Gołota, Henryk Petrich, Janusz Derenkiewicz i Jan Dydak. Wielu spoczęłoby na laurach, ale nie trener Gmitruk, który podjął nowe wyzwanie. 10 kolejnych lat pracował jako trener reprezentacji Norwegii i do dziś jest tam uważany za jednego z najwybitniejszych szkoleniowców w historii. To on ukształtował karierę zawodową Gołoty oraz Tomasza Adamka, mistrza świata dwóch kategorii wagowych. Stał w narożniku zawodowych mistrzów Europy Mateusza Masternaka i Piotra Wilczewskiego. Święcił triumfy m.in. z Maciejem Sulęckim i Mariuszem Wachem. Ostatnio pracował także z Arturem Szpilką i Izu Ugonochem. Mistrz mobilizacji, który jak nikt inny potrafił analizować ringowe wydarzenia, by w narożniku skutecznie przekazać wnioski pięściarzom, a może lepiej po prostu wychowankom, czy zwyczajnie swoim dzieciom, bo dla wielu z nich był ojcem w często zawiłym świecie tego trudnego sportu. Jedną celną uwagą potrafił zmienić oblicze pojedynku, a nawet całej kariery zawodnika. Jeżeli ktoś twierdzi, że nie ma ludzi niezastąpionych, nie znał Andrzeja Gmitruka. W latach 2012-2018 jako ekspert i komentator współpracował z telewizją Polsat. Jednocześnie umiał być promotorem, menedżerem, trenerem, organizatorem, człowiekiem orkiestrą. Dziś ta pięściarska orkiestra, którą tak nagle osierocił, musi poradzić sobie bez swojego dyrygenta.